Siemaneczko, z tej strony manificolol, a to jest kolejny odcinek. Taki poradnikowo coś pokazowy, jako ciekawostka również, ponieważ mam swoje tekstury na serwer Minecraft, które możecie pobrać z linku w opisie albo na serwerze. I tak, to będzie taki mały, krótki poradnik ciekawostkowy lub, jak kto woli, taki pokazowy. Jak w ogóle robię tekstury, które są akurat na serwerze, którego używam. Aktualne tekstury, jakich używam, to są tekstury manidn, czyli te tekstury, których już Wam pokazywałem w kilkunastu odcinkach. Tak przy okazji, jest piątek, godzina 10 i prawdopodobnie jestem na egzaminach, więc no. No, więc możecie życzyć powodzenia. No. I tak, to jest taki krótki, może nie poradnik, tylko coś. No. I tak, przygotowaną mam kopię tekstur z manidn. Ta oryginalna jest tutaj, ale my się zajmujemy teraz tymi teksturami, które są tutaj. I tak. Bloki, jak i itemy są tworzone w kombinacji PNG, czyli no obrazowe, czy jakoś tam, jakoś, jak wolisz, nie? I tak, przygotowałem sobie tutaj cztery takie testowe tekstury. Są to jakieś liście z czereśniami, które znalazłem na ogródku. Myślę, że jakieś zdjęcie było. I zeskalowałem to w rozdzielczości 1024p na 1024p, czyli idealny kwadrat. Zrobiłem tak samo to z drewnem. Nie miałem niestety dębowego drewna, ale też zużyłem jako czereśniowe lub jak to woli wiśniowe, czy jakoś tam. No więc nie miałem przy sobie jakiegoś dębowego drewna, więc użyję na kwestię takiego mini poradnika lub pokazująco ciekawostkową takie drewno. I oczywiście jakieś liście świerkowe. Wiadomo, że to nie są i liście świerkowe, tylko igły. Znalazłem gdzieś takie fajne drzewko, więc troszkę tutaj jest tego, ale to tam nie szkodzi. Chodzi o to, samo o to, jakaś szyszeczka. Myślę, że ładnie. No i trawa. Trawa jest taka standardowa. O Jezus Maria, dobra, nieważne. To się wytnie. W sumie tego i tak nie będzie tak.
Dobra, nieważne. Myślałem, że to jakoś nie będzie widać, ale jednak widać. Więc będzie jak będzie. Taki mały failik. Więc mamy tutaj cztery tekstury i musimy je zamienić na typ PNG, czyli wchodzimy sobie tutaj, otwieramy za pomocą GIMP. Oczywiście ja innego programu na razie nie używam, ja używam po prostu GIMPa, ponieważ to jest najwygodniejsze. I tak, musimy to wyeksportować w wyborze pliku PNG. I gdzie jest PNG? PNG. Jest PNG. I właśnie w tym pliku musimy go wyeksportować. Nie ma innej opcji. I tak. Mamy trawę PNG, czyli to już jest blok trawy, tak jakby powiedzieć. Więc to możemy usunąć. Tak samo będziemy musieli zrobić ze wszystkimi czteroma. Oczywiście cztery wybrałem, bo takie po prostu chciałbym wam pokazać tylko, jak to ma wyglądać. I tak, jest PNG, PNG. Taka ciekawostka po prostu. Ok, jeszcze dwa. Jeszcze dwa. Mam nadzieję, że wiatraka nie słychać w tle, ale to jest nieistotne. Dobrze, wyeksportujmy to jeszcze szybko. PNG. OK. Eksportujemy to. Mamy drewno PNG. Czekaj, tu PNG, świerkowe PNG. Jeszcze liście PNG. Ale musimy zamienić nazwy, ponieważ nazwy są po angielsku. Niestety. I zaraz będziemy je nazywać. Wiem, że to teraz chaotycznie i niektórzy mogą z PC jakieś powiedzieć, a mogłeś to już pisać, ale po prostu skomplikujemy to na mój sposób, ok? Nie czepiajcie się. Więc mamy to, to możemy usunąć. I tak, co potrzebujemy? Wchodzimy do procent appdata procent, szukamy .minecraft, resource packs i weźmy, uwaga, naszą kopię tekstur manidn. Ok, są tekstury manidn, one powinny się ukazać dokładnie tutaj są. I tak, teraz musimy tutaj edytować je.
Czyli tak, <clears throat> blok, czyli grass, grass, block, blok, dobra. Szukamy top. Niestety nie ma innego, po prostu musimy nazywać grass block podłoga top. Czyli teraz, nie, nie większy, grass block top. Grass, nazywamy grass, podłoga, block, podłoga top. Ok, mamy top. To się automatycznie napisało. I teraz drewno, czyli jak to nazywa się? Log po prostu chyba, nie? Czy wood? Chyba log, jak się nie mylę. Akacja log, a nie, oak. My chcemy dokładnie oak log. Oak log. Dobra, mamy. Ok, nazwałem sobie już te wszystkie bloki. Po prostu teraz je możemy wrzucić. Tu powinno się pokazać zamień pliki. Ja już to zrobiłem, żeby upewnić się, że wszystko działa. Kiedy zobaczymy sobie, powinno być wszystko ładnie wczytane. Dobrze, mamy tego tekstur packa wgranego. Teraz możemy wejść do Minecrafta, a więc przełączamy sobie Minecrafta i testujemy na naszym starym świecie. Jesteśmy na razie bez tekstur. Cały świat wygląda tak. Wyłączymy sobie shadery. Tak na szybciocha. O, i zaraz będziemy zobaczyć, jak te tekstury <laughs> wyglądają tak naprawdę. Jestem naprawdę ciekaw, jak to wygląda. Dobrze. Zwyczajne liście, zwyczajny pieniek, zwyczajna trawa. I co jeszcze? Drewno. Oraz zwykłe te. Te wszystkie bloki zostały zmienione. Może nie to, ale to na pewno. Dobrze. Włączmy te tekstury. One są tutaj, jak możecie zobaczyć. Nic się nie stanie, bo to jest stworzone na wersji 1.16.1, ale ja to nagrywam na wersji 1.16.4, więc troszkę starsza wersja, ale ona i tak się załaduje. Więc włączamy gotowe. Czekamy, aż się załaduje i możemy ujrzeć No, szybciej. Ujrzeliśmy tekstury <laughs> bloków, które są zdjęcia. Jezus Maria, jak to wygląda. O, jednak widać te różki. No dobrze, wygląda to dziwnie. Tu jakieś szyszeczki, jakieś igiełki, trawka, drewno. Drewno <laughs> jest komiczne. Wygląda to bardziej jak brzozowe drewno. W ogóle jak to będzie wyglądać jako brzozowe drewno? No, wygląda fajnie. Ale brzozowym drewnem to raczej nie jest. Drzewo wygląda bardziej tak blokowato, aniżeli jako to, czyli takie chropowate. Ale czereśnie fajne na tym drzewie są. No, to jest niestety dąb, to jest testowe, więc wygląda tak, jak wygląda. Jest, można powiedzieć, że okej. Trawa też. Trawa w ogóle. No trawa jak trawa wygląda, no jest trawa, o co się czepiać. Niestety to nie jest w rozdzielczości 2K na 2K, ale niech już będzie na 1000p. Ładnie to wygląda, naprawdę ładnie. Dziwnie, ale ładnie. Czekajcie, tylko 4 tekstury się zmieniły, tak. No, ładnie to wygląda. W ogóle jak to na shaderach będzie wyglądało? Weźmy sobie Project Lumy. Myślę, że ładnie to będzie wyglądało. No, włączaj się. Ok. Na shaderach to wygląda... Czy rusza się liście? Ruszają się, ruszają. Normalnie. Ładnie. Czereśnie na wietrze są, no. <laughs> Przy okazji powiem, że to jest wszystko znalezione blisko mnie. Tak, po prostu zdjęcie z telefonu i tyle. Troszkę przerobienia i niech będzie. Oczywiście to nie będzie jako tekstura na manidn, po prostu to jest jako ciekawostka zrobiona. No, to by było tyle chyba, nie? Jeżeli chcecie więcej takich poradników albo jak w ogóle od podstaw zacząć zrobić tekstur paka własnego, to może zostawcie tutaj 15 lajków, jak wam się uda. A jeżeli chcecie, abym udostępnił wam ten, oczywiście jeszcze troszkę do poprawy tego tekstur packa, to tu musicie zostawić <laughs> 20 lajków. Wiem, że wam się nie uda, więc no, tak szybko go nie dostaniecie chyba. Chyba że się mylę. Dobra. To by było chyba na tyle z tego poradniko, ciekawostko odcinka. Kolejny odcinek z manidn, nie wiem, kiedy się pojawi, możliwe, że za 2 dni, albo za, nie wiem, bo tam teraz jest dużo pracy nad tym, a teraz też za bardzo czasu nie mam. Może od przyszłego tygodnia dopiero będą odcinki już wlatywać co 2-3 dni. Przez 3 tygodnie, ponieważ po 3 tygodniach znowu będą mega duże przerwy, a nie chciałbym ich tak mega często robić, tych przerw. Jak teraz wróciłem w końcu po roku, no to możemy. I tak, jeszcze wam coś powiem, ponieważ chciałem wystartować z nową serią i to będzie dla was do wyboru. Mam dwie gierki, które chciałem ogrywać na odcinku i to jest City Skylines, może ktoś zna, może ktoś nie zna, no to coś takiego może nagram. Więc City Skylines oraz Kerbal Space Program, który będzie może jakoś ogrywany cięciami lub bez, zależy kto będzie chciał. To jakaś taka seria może być. Szkoda, że nie ma ankiet na YouTubie, to byśmy mogli sobie zagłosować, która gierka by mogła iść. I nowa seria z PFT, która była zawieszona już 2 lata temu. Chciałbym ją w końcu reaktywować, ponieważ zaczęliśmy tam sobie chodzić i tak. No. Tym razem to nie będzie PFT, ponieważ jest już i wersja 1.17 z Optifine'em na szczęście. I datapakami. Właśnie, datapaki były na tym, jak to się nazywa, save'ie. I chciałbym to powtórzyć po prostu. Chciałbym to powtórzyć, żeby mieć skończoną tą serię, bo tak trochę głupio zaczynać 7 odcinków i nie kończyć tej serii. Dobra, a kiedy te serie pojawią się, to jeszcze wam dam znać. Więc to by było na tyle tego poradniku, ciekawostko, coś tam odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, jak będzie 20 lajków, udostępnię wam save'a, albo 15 lajków, no to zrobię poradnik, jak zrobić tego texture packa od podstaw.
No, komentujcie, subskrybujcie, trzymajcie się, na razie, no i cześć!